Cześć dziewczyny, witam w kolejnym filmie i zapraszam Was na szybki haul z siaty z aktualnych promocji z Hebe, Rossmanna, będzie na koniec trochę Biedronki i Lidla, wszystko oczywiście kosmetycznie, z najświeższych promek. I tak, mamy Black Friday. Um, ja akurat zrobiłam zakupy, bo i tak wypadło mi po prostu, że i tak bym robiła i tak, bo mi się skończyło parę rzeczy i chcę uzupełnić zapasy. Ja jakoś nie lubię robić zakupów w Black Friday, no ale kilka fajnych promek wyczaiłam i te promocje w Hebe są do dwudziestego siódmego, a w Rossmannie są do dwudziestego dziewiątego, więc na pewno jeszcze zdążycie, ewentualnie można zamawiać przez stronę również. I zacznijmy od Hebe, dlatego że w Hebe, z Hebe mam większość rzeczy. Tutaj prawie wszystko właśnie, co fajnego wyczaiłam, to, to Hebe. Rossmann nie miał takich fajnych promek i w Hebe większość promocji polega na tym, że jest jeden plus jeden albo jeden plus drugi produkt tańszy bądź w tej samej cenie minus osiemdziesiąt procent. Zależy od marki, zaraz Wam wszystko dokładnie powiem. Ja nie lubię takich <laughs> promocji, wolę po prostu widzieć tą ostateczną cenę, więc przyszłam do Hebe, kupiłam dwie rzeczy i wyszłam, poszłam do Rossmanna, stwierdziłam, że w Hebe są lepsze promocje i wróciłam do Hebe. Także zaczynamy od Hebe. Zacznę od bardzo ciekawych produktów do włosów z marki Yumi, którą na pewno kojarzycie, bo Yumi już jakiś czas jest w Hebe. Nie jest to droga marka, bazuje na roślinnych ekstraktach. E, właśnie mają takie fajne owocowe zapaszki i zobaczcie, co ja tutaj dorwałam. Serum na objętość włosów. Jestem mega ciekawa, czy to zadziała i zastanawiałam się, czy to brać, bo ja mam włosy bardzo leiste i one często oklapują, zwłaszcza teraz w zimie, kiedy noszę czapkę. I stwierdziłam, że no zobaczymy, czy mi nie obciąży włosów, bo testowałam mnóstwo takich produktów, niektóre to po prostu, wiecie, obciążają, bo to tutaj jednak dodatkowa warstwa. E, no ale skład jest fajny, są proteiny z zielonego groszku, kolagen roślinny, ekstrakt z lnu, nasion chia, ekstrakt z kawy, z chrzanu, sok aloesowy, ekstrakt z borówki, więc będzie to też po prostu takie odżywcze dla tej skóry głowy i stwierdziłam, że wypróbuję. Dwadzieścia cztery złote w cenie regularnej e, i na drugi produkt było minus osiemdziesiąt procent. Więc oczywiście drugi produkt wzięłam i zdecydowałam się wziąć coś w cenie takiej samej, czyli też dwadzieścia cztery złote. Wtedy to się po prostu najbardziej kalkuluje. I wzięłam arbuzową maskę trzy w jednym do włosów średnioporowatych, mm, nie idealnie gładkich, przesuszonych, puszących. Uwielbiam produkty Yumi za te zapachy, więc e, tutaj no prawie za połowę ceny, no tam tro-, troszkę więcej, bo nie było jeden plus jeden, tylko jeden plus minus osiemdziesiąt procent, więc... Ale, ale spoko, nie mogę się doczekać używania tego serum. Natomiast co było za jeden plus jeden, to Orientana. Słuchajcie, ja kocham Orientanę, mega ich szanuję za to, że oni od lat mają kosmetyki, które ja uwielbiam, chociaż nie mają takich topowych składników, ale zazwyczaj mają składniki takie, których nie mają żadne inne firmy. To znaczy może tutaj drzewo sandałowe i kurkuma, no to jest taki bardziej popularny składnik. A tutaj mam też śluz ślimaka, to może trochę coś ze śluzem ślimaka, to może trochę na wyrost powiedziałam.
Ale właśnie ja zawsze bardzo, bardzo mi się sprawdzają te produkty. Chciałam jakiś nowy olejek do masażu w twarzy i skończył mi się i nie jestem w stanie, słuchajcie, masować sobie twarzy bez olejku jakoś. Wiem, że, się, że dziewczyny tak robią, ale ja wolę z olejkiem. I zdecydowałam się z Orientany na olejek z, właśnie o zapachu drzewa sandałowego i kurkumy. I to jest, słuchajcie, set olejków. Czyli tutaj jest oczywiście olejek um, słonecznikowy, który jest najbardziej popularny, najtańszy, jest w wielu kosmetykach, jest sezamowy, jest po prostu oliwa z oliwek, jest migdałowy, czyli też taki popularny, z, nas z nasion chia i wiele, wiele innych. I te dwa, które tu są podane, czyli drzewo sandałowe, kurkuma, są na koniec. Ale słuchajcie, ja powąchałam krem i ja stwierdziłam, że to jest po prostu cudowne. O, widzę, że pipeta jest taka tutaj osobno i jest olejek. Chciałabym sprawdzić, czy ten olejek faktycznie pachnie tak ładnie jak krem, bo w Hebe są testery tych kremów, żebyście mogły powąchać. Mm. No i wydaje mi się, że to jest już delikatnie inny zapach. <clears throat> Zbliżony do tej serii, ale nie aż taki zabójczy jak krem. Ale zobaczę jeszcze podczas użytkowania. Wzięłam krem pod oczy. Naturalny krem pod oczy ze śluzem ślimaka, coś takiego. I e, słuchajcie, es- nie powiedziałam Wam w ogóle cen. E, esencja jakieś trzydzieści złotych, ten krem pięćdziesiąt, ale ja nie tak to sparowałam, bo mam jeszcze kolejne rzeczy. E, I na przykład z tamtym, e, z tamtym olejkiem wzięłam sobie esencję też ze śluzu ślimaka i to jest moja pierwsza w życiu esencja, także fajnie, że Orientana robi esencję, bo e, no to jest bardzo fajny skład. Ja jakoś nie, nie mam sympatii do tych azjatyckich kosmetyków. I to jest śluz ślimaka i konjac, czyli ta właśnie azjatycka roślina, e, która pomaga utrzymać nawilżenie w naskórku, więc myślę, że to może być bardzo ciekawy produkt, także włączę sobie esencję do pielęgnacji. I kolejna para, kurczę, powiem Wam, że ja już nie pamiętam, jak to sparowałam, ale miałam dwie pary po pięćdziesiąt złotych i dwie po trzydzieści. I co Wam jeszcze bardzo polecam zrobić w takiej sytuacji, jak jest taka promocja, parujcie sobie właśnie w tych samych cenach rzeczy i kasujcie sobie w tej kasie samoobsługowej na kilka razy. Zresztą ja widziałam, że kobiety po prostu podchodziły do kasy i prosiły, żeby to skasować razem, a to na osobny rachunek i panie w Hebe absolutnie nie mają z tym żadnego problemu. Bo jeżeli skasujecie coś za pięćdziesiąt, coś za trzydzieści, no to się mniej opłaca, nie? No i kolejne rzeczy, ten naturalny krem pod oczy już Wam pokazałam. Kofeina, ekstrakt z, z lawendy motylej, śluz ślimaka, też myślę, że może być fajny, a ja mam ostatnio, słuchajcie, straszny problem z cieniami pod oczami, zawsze mam, ale ostatnio mam jeszcze gorzej. Tonik Hello Dactyl. Ja, słuchajcie, właśnie otworzyłam krem do twarzy, mam jeszcze żel w zapasach.
Ta seria jest mega polecana i to akurat jest tonik, ym, który jest taki mleczny, a ja uwielbiam takie toniki, bo to jest już taka, wiecie, fajna warstwa nawilżenia przed serum, przed kremem i tak dalej. Łagodzi, nawilża, rewitalizujący lotion do twarzy z roślin azjatyckich. No, zapowiada się bardzo fajnie, to jakieś właśnie trzy dyszki, więc to jest kolejna rzecz z Orientany. Dobra, trochę namotałam, bo przyznam, że zapomniałam tych cen, ale e, na pewno się opłaca właśnie sobie parować właśnie, jak sobie pójdziecie na, do Hebe czy na stronie sobie będziecie patrzyły w tych samych cenach. E, no i dalej lećmy. Słuchajcie, mam też Bielendę. Nie mam dużo rzeczy z Bielendy, dlatego że generalnie jeżeli chodzi o Bielendę, to ja lubię robić zakupy na ich stronie House of Beauty, dlatego że tam są tak naprawdę najlepsze promocje, ale tutaj jeden plus jeden faktycznie wychodziło bardzo korzystnie i ja wzięłam sobie dwa produkty z tej serii z witaminą B dwanaście, dlatego że właśnie zużyłam piankę, będzie w ogóle niedługo denko. Piankę z tej serii, która była cudowna i ta seria jest bardzo polecana, to witamina B dwanaście, witamina, różowa witamina piękna pochodzenia naturalnego. I wzięłam sobie teraz tym razem witaminowy żel z delikatnym peelingiem do oczyszczania twarzy. Tak on wygląda. I wzięłam sobie jeszcze witaminową mgiełkę tonizującą z suplementacją piękna. Coś takiego. Więc mam taki secik. Nie wzięłam kremów, powiem Wam, że te kremy są ciekawe, ale nie wszystkie mają taki super skład według mnie. No ale na razie wypróbuję to i zobaczymy. I dalej Nacomi. Słuchajcie, wróciłam do, do tych żeli. Z żeli do twarzy z Nacomi z serii Dermo. I ta seria Dermo jest super. Wszystko, co do tej pory miałam z serii Dermo, było bardzo dobre, więc stwierdziłam, że kupię sobie te dwa żele. Jeden kosztuje dwadzieścia cztery złote, czyli jeżeli kupicie dwa, to wychodzi Wam jeden po dwanaście. I to samo z tymi produktami Bielendy. One z kolei były po dwadzieścia jeden, czyli jeżeli kupicie dwa, to Wam wychodzi za niecałą dychę jeden, więc faktycznie w tym przypadku te promocje są spore. No i te żele są w dwóch rodzajach, jest z niacynamidem, prebiotykiem, taka wersja niebieska, i jest jeszcze z ceramidami, prebiotykiem i trehalozą, wersja taka e, łososiowa, z łososiowymi napisami. One oczywiście mają różne zastosowania i e, ten niacynamidowy to jest oczyszczający żel do twarzy. On jest bardziej taki antybakteryjny, wiecie, na zanieczyszczenia, może bardziej do cery tłustej. Natomiast ten to jest łagodna emulsja oczyszczająca, więc one będą miały, ten ceramidowy będzie miał zupełnie inną konsystencję, ale oba sobie przetestuję i zobaczymy, w zależności od potrzeb skóry. I ostatnie rzeczy, to wzięłam jeszcze kremy pod oczy, dlatego że te kremy uwielbiam z Nacomi, to jest Nacomi Next Level. Ja już miałam chyba z pięć opakowań, używam na zmianę, ale bardziej lubię ten z kofeiną. I to ten z kofeiną to jest dwuprocentowa kofeina, kwas askorbylowy i coś tutaj jeszcze, jakiś kompleks, a w tym drugim, ten drugi ma być liftingujący Z jakimiś też specjalnymi kompleksami od Nacomi. No i powiem Wam, że ym, one po prostu są świetne pod takim względem, że bardzo dobrze nawilżają, ale często mam tak, że mi się wydaje, że krem jest super, bo dobrze nawilża, a potem wychodzą mi te prozaki, czyli te takie małe kropeczki pod oczami, których bardzo ciężko się pozbyć. One często wychodzą, jak macie za ciężki krem. Po tym mi się nigdy to nie zdarzyło, a naprawdę nawilżają super, więc lubię sobie do nich wracać, są z wygodną pompeczką. Um, no, bardzo dobrze mi się sprawdzają też pod makijaż. Dobra, więc z Hebe to wszystko. E, jak widzicie, nie zaszalałam jakoś super. No i teraz Rossmann. W Rossmannie to tak naprawdę mam trzy rzeczy i bez jakiegoś szału też, ale w Rossmannie, jak poszłam najpierw do Hebe, potem do Rossmanna, to stwierdziłam, że w Hebe faktycznie jest dużo taniej. Wzięłam sobie jeden płyn micelarny z Facebooma, oczyszczająca woda micelarna. Ja bardzo lubię tą serię, ona z, tutaj ma właśnie ryżowe ekstrakty z herbaty, w ogóle trehaloza. Uwielbiam też zapachy, także e, ponieważ chciałam jakiś płyn micelarny, to wzięłam po prostu ten, on kosztował dwanaście złotych w Rossmannie. E, Biała perła, akurat to wychodziło taniej niż w Hebe po promocji, bo zapłaciłam dyszkę, a w Hebe one są jeden plus jeden, kosztują prawie trzy dychy, więc akurat, akurat ta jedna wersja była przeceniona. I jakiś tutaj żel pod prysznic z Neboa wzięłam, naturalny żel pod prysznic. Ja czasami po prostu lubię sobie używać tych takich zwykłych, komercyjnych powiedzmy żeli, ale czasami potrzebuję czegoś naprawdę bez S L S-u, mam bardzo suchą skórę i zobaczymy, jak ta seria Neboa się u mnie sprawdzi. Wszystkie są teraz na promce. Słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o Rossmann i Hebe. Chciałam Wam pokazać jeszcze co nieco z Biedronki. W Biedronce generalnie zazwyczaj możecie dostać w większości Biedronek kosmetyki Eveline. I wydaje mi się, że to jest seria, która jest zrobiona specjalnie dla Biedronki. Nie mam takiej pewności, możecie mnie poprawić, ale tak mi się wydaje, ponieważ tych kosmetyków nie ma w Rossmannie i w Hebe, tylko są po prostu również, bo to jest na przykład serum z ceramidami, a to drugie jest z peptydami. Oczywiście Eveline ma serum z peptydami, z ceramidami, ale one mają inne opakowania. Nie wiem, czy różnią się składem, tamte są mega polecane. I tak chciałam tamte, wiecie, sobie przetestować. Przyszłam do Biedronki, patrzę, a te sera są po dwanaście złotych. Po dwanaście złotych. Więc wydaje mi się, że w Hebe, w Rossmannie aż w takiej dobrej cenie będzie ciężko je kupić nawet na promce. Więc zdecydowałam się, w sumie powiem Wam, te składy są całkiem spoko. I mam tak, to fioletowe właśnie peptydy, kwas mlekowy, witamina C, a to czerwone ceramidy, algi morskie, skwalan, ukojenie, ujędrnienie, takie, takie dwa sera. E, także peptydy i ceramidy to jest coś, co chciałabym stale utrzymywać w mojej pielęgnacji. Tutaj pewnie te stężenia nie są wysokie, no bo nie oszukujmy się, to jest dwanaście złotych za serum. E, one są w tym momencie w Biedronce na jakiejś przecenie.
No ale zawsze to, jak przy codziennym użytkowaniu, to zawsze coś tam tej skórze dostarczycie. E, wzięłam sobie też balsam i ja sobie wybrałam akurat pitaję. Ja tych rzeczy też nie widziałam ani w Rossmannie, ani w Hebe. To są niby takie nowości od Eveline. E, to jest właśnie balsam pitajowy o zapachu pitai. Także może nie będę jeszcze otwierać. Mleczko intensywnie ujędrniające, mam jakieś tam inne otwarte. To jest pitaja, grapefruit, olejek kukui, witamina E. Skład mi odpowiadał. On jest oczywiście znowu na bazie gliceryny i oleju ze słonecznika. Wszędzie ten olej ze słonecznika jest po prostu tanim składnikiem, ale jest też wiele innych. Jest też ko-, kokosowy olejek, powinien spoko nawilżać. Kilkanaście złotych. Coś fajnego, co było, słuchajcie, w Biedrze, to są dezodoranty Dove. Nie wiem, nic yy, spektakularnego, ale słuchajcie, ja kocham Dove'y. One ostatnio podrożały i raz, że w Biedronce była jakaś promocja na nie, więc wzięłam trzy, a dwa, że ja tych y, wersji, one oczywiście są w Rossmannie, ale najczęściej jest tak, że jest ta wersja powder, którą bardzo lubię, bo pięknie pachnie. Natomiast tych dwóch to ja chyba jeszcze nigdy nie widziałam. Jak widzicie, jest floral i fresh. Więc wzięłam sobie y, trzy różne, one tam chyba były dwanaście złotych za sztukę, a to są te wielkie takie, to nie są te małe, tylko to są te, te właśnie dwieście mililitrów, no to one są zazwyczaj po dwie dychy w Rossmannie czy w Hebe. No i dobra, i słuchajcie, jeżeli chodzi o Lidla, muszę tu sięgnąć. Zużyłam, znaczy <laughs> nie zużyłam, tylko kupiłam dwie rzeczy. Ym, I tak, są nowe żele pod prysznic, no nic ciekawego, ale ja uwielbiam ładnie pachnące rzeczy, uwielbiam w ogóle do kąpieli takie różne. To jest ze zwykłym S L S-em, ale powiem Wam, że ja z Lidla testowałam różne żele te lidlowskie i najczęściej one naprawdę mnie nie wysuszają, więc postanowiłam do nich od czasu do czasu wracać. To kosztuje kilka złotych, chyba siedem, a widzicie, jaka to jest wielka butla, siedemset pięćdziesiąt mililitrów i to jest koktajl myjący o zapachu jeżyny ze śmietanką. Więc myślę, że może być bardzo fajny, zwłaszcza że ja teraz takie rzeczy wlewam do kąpieli. Przestałam kupować osobne jakby płyny do kąpieli, bo składowo najczęściej jest tak, że one po prostu trochę bardziej się pienią, mają więcej tych spieniających składników, a niczym tak naprawdę więcej się nie różnią. Więc po prostu jak mam jakiś ładnie pachnący żel, to po prostu puszczam go pod strumień wody i tak naprawdę wszystko, co puścicie pod strumień, <laughs> będzie się pieniło, więc, więc tak. I pokazywałam Wam we vlogu ten puder ze Cien Superfruit. Superfood, przepraszam. I Wy mówiłyście, właśnie pisałyście, że faktycznie super są te pudry. Tak, potwierdzam, przetestowałam go, już jest fantastyczny. Niestety w moim Lidlu wyprzedały się wszystkie, ale jeżeli w Waszych Lidlach jakimś cudem zostanie <laughs> jakiś puder, to bierzcie, bo są bardzo fajne. Ja mam akurat odżywczy i nawilżający puder korygujący z kokosem i maliną. Pięknie pachnie, bardziej kokosem, ale bardzo fajnie też wygląda. I on jest dosyć mocny, Ja już się dawno odzwyczaiłam od takich pudrów w kamieniu, ale on nawet, yy, ja słuchajcie, ostatnio nakładałam tylko korektor i po prostu na całą twarz ten puder, on nawet taki delikatny kolorek daje. Świetny jest naprawdę, za te kilkanaście złotych, te dwanaście chyba, to bardzo, bardzo dobry produkt. To wszystko, jeżeli chodzi o moje zakupy. Mam nadzieję, że coś tu dla siebie też wyczaiłyście e, i że skorzystacie z tych, z tych promocji i faktycznie muszę powiedzieć, że w Hebe te promocje są na ten moment chyba takie najfajniejsze. Także Rossmann trochę zawiódł, bo nie ma nic bardziej, wiecie, spektakularnego niż na co dzień w takich codziennych promkach. Ehm, także tak, dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach.